Spisie powszechnym ludności i mieszkań. Z tej okazji w wielu punktach spisowych rachmistrzowie wydłużają swoje dyżury. Osobie, która odmówiła wzięcia udziału w spisie, grozi grzywna w wysokości do 5000 zł. Nasz reporter Mariusz Studzienny jest w Katowicach. Mariusz, witam cię. Dzień dobry. Powiedz proszę, ile jest działających punktów spisowych u ciebie na Śląsku?
Tych z punktów, jeżeli chodzi o województwo śląskie, jest blisko 150. W jednym z takich znajdujemy się w tej chwili. Urząd Statystyczny w Katowicach. Pani Renata Włodarska, która od samego rana tutaj czuwa. Są również panie oczywiście, które czekają na osoby, które będą chciały się spisać. A wiem, już rozmawialiśmy wcześniej, że wczoraj ten ruch był dosyć spory, pani Renato.
Tak, dokładnie. Wczoraj mieliśmy bardzo dużą liczbę osób, które odwiedziły nasz urząd, jak również takie również są oblegane urzędy miast i gmin, w których również zorganizowane są punkty spisowe. Dzisiaj mamy 30 września, czyli ostatni dzień Narodowego Spisu Powszechnego Ludności i Mieszkań 2021.
I jak to Polacy na ostatnią chwilę.
Dokładnie. Te osoby, które jeszcze nie dokonały obowiązku spisowego, mogą to dzisiaj zrobić przez internet do godziny 24:00. Wszelkie niezbędne informacje oraz formularz spisowy są dostępne na stronie stat.gov.pl.
Można również zadzwonić na infolinię, tam ewentualnie dać się spisać albo zostawić swoje dane, wówczas rachmistrz oddzwoni.
Tak, dokładnie. Wszystkie osoby, które dodzwonią się na infolinię, ich numer zostanie zarejestrowany i dyspozytor do nich oddzwoni w celu przeprowadzenia spisu. Tak jak pan redaktor wcześniej wspomniał, na stronie Urzędu Statystycznego w Katowicach znajduje się lista punktów spisowych, które w dniu dzisiejszym będą czynne na terenie województwa śląskiego.
I taka lista oczywiście jest w każdym województwie. Każdy może zobaczyć, gdzie, do którego urzędu się udać.
Dokładnie. Taka całościowa lista znajduje się na stronie spis.gov.pl, czyli na stronie Urzędu Statystycznego w Warszawie.
Jeżeli mamy wątpliwości albo nie potrafimy przez internet, jeżeli mam wątpliwości co do telefonów, można wybrać się do urzędu.
Dokładnie. Te osoby, które nie dokonały jeszcze spisu albo mają problemy w wypełnieniu obowiązku spisowego, jak najbardziej mogą przyjść do Urzędu Statystycznego. Tutaj już od rana czekają stanowiska spisowe. Pracownicy Urzędu Statystycznego oczywiście pomogą przy realizacji spisu.
Bardzo uprzejmie dziękuję za te cenne informacje. Szanowni Państwo, spisujemy się. Nawet do północy warto, a nawet trzeba, ponad 90% osób już do tej pory spisało się. Czekamy na kolejne blisko 10.